Się uczyć od doświadczeń armii ukraińskiej, bo mają najnowsze doświadczenia, są rzeczywiście zaprawieni w boju i oni będą nam przekazywać informacje, jak się współcześnie walczy. Myślę, że Ukraińcy są na wielkiej takiej fali wznoszącej i rzeczywiście robią niesamowite postępy na froncie. Dzięki oczywiście NATO, dzięki swojemu tak know-how, doświadczeniu, które mają, dzięki tak sprzęt, który cały czas napływa. No są naprawdę już, można powiedzieć, super sprawni na froncie. Ja powiem więcej, zaryzykuję taką tezę, że niebawem, niebawem to my NATO będziemy się uczyć od doświadczeń armii ukraińskiej, bo mają najnowsze doświadczenia, są rzeczywiście zaprawieni w boju i oni będą nam przekazywać informacje, jak się współcześnie walczy. Kiedy myśmy ich uczyli, to myśmy ich uczyli, ale losy się odwrócą. Myślę, że ustawi się kolejka, żeby zdobywać doświadczenia od strony ukraińskiej. To będzie też dla nich bardzo miłe i bardzo cenne. Także no, wielki, wielki sukces. Jedna i druga strona, tym bardziej też ukraińska, potrzebuje troszeczkę takiego wytchnienia. Pamiętajmy, że te oddziały, jednostki, które są zaangażowane w przesuwaniu się na tej pierwszej linii frontu, one też za jakiś czas muszą być luzowane. To nie jest tak, że jestem permanentnie ileś tam tygodni czy miesięcy na pierwszej linii frontu, bo tego po prostu nie wytrzymam, bo tam się dzieje, tam jest prawdziwa, realna walka. Ich trzeba po prostu zluzować, trzeba wysłać nowych, a jak wysyłam nowych, no to też, żeby oni tak byli lekko zaprawieni w boju. To też nie jest tak, że rotuje 100% ludzi i przyjeżdża, nie wiem, kilka tysięcy następnych i są zdziwieni realiami, tylko rotuje to w jakimś procencie. Załóżmy 30% ma wolne, 30% przyjeżdża nowych. Ja ich lekko wprowadzam w realia, daję im 2-3 dni tak na opanowanie sytuacji, na takie, żeby weszli w ten klimat i dopiero tak mogę z tych rzeczywiście sił, środków skorzystać. Także myślę, że Ukraina robi to perfekcyjnie. Po drugiej stronie widzimy, co się dzieje. Chaos, panika, zbrodniarze, przestępczy. No tam jest po prostu pospolite ruszenie niemalże. No i efekty są takie, jak widzimy.
Upadłe pospolite ruszenie.
Upadłe pospolite ruszenie.
Jest jeszcze pytanie jedno związane z frontem. Zima, temperatury. Bardzo duże problemy, które to może spowodować zarówno dla cywilów w obliczu nieustannych ataków rakietowych ze strony Federacji Rosyjskiej, ale także żołnierzy. Czy pana zdaniem na czas zimowy wciśniemy guzik do pauzy operacyjnej, czy jednak Ukraińcy będą na tyle przygotowani, dzięki wsparciu m.in. państw zachodnich, że oni te działania będą w stanie kontynuować?
Tutaj temat jest ciekawy i zdania są bardzo podzielone. Eksperci mówią, że zima będzie sprzyjała tak Rosjanom, inni mówią, że Ukraińcom.
A inni, że Ukraińcom, Ilu ekspertów, tyle zdań.
Ja jestem <laughs> Tak, powiem więcej, dwóch ekspertów.
Często. Na co nasi widzowie zresztą zwracają uwagę.
Tak, jest dwóch ekspertów, są trzy zdania na określony temat nawet, bo jeszcze prowadzący dziennikarz może też i swoje wtrącić, ale moim zdaniem ja przychylam się do tej opinii, że jednak zima będzie sprzyjała Ukraińcom. Są u siebie. Są u siebie. Co byśmy nie powiedzieli, są u siebie.
Mogą zagryźć zęby, nawet tak społeczność ta lokalna, cywile mogą zagryźć zęby, bo to robili już nie raz i nie dwa, przetrwać, przeżyć i myślę, że to jest też dobry moment, żeby zaatakować. Nie spodziewam się jakiejś stagnacji, że jak przyjdą przymrozki, zamarznie tak, jakiekolwiek działanie, także myślę, że Ukraina wykorzysta ten moment tak do tego, żeby jeszcze posunąć się tak na froncie i przysporzyć więcej nieszczęścia stronie rosyjskiej.